W sprawach porządkowych głos decydujący ma oczywiście marszałek i nie można mu tego prawa odebrać i z pewną przykrością muszę przyznać absolutną rację tutaj Sejmowi. Znaczy nie w sporze z dziennikarzami oczywiście, gdzie marszałek to tam się wygłupił moim zdaniem potężnie, no ale, ale ma oczywiście takie uprawnienia. I działania opozycji to tylko ją ośmieszają, dlatego że no, gdyby, gdyby Straż Marszałkowska liczyła trochę więcej ludzi, to po prostu marszałek mógłby kazać tych posłów powyrzucać i, i ja bym kazał to zrobić. Tylko że problem polega na tym, że Straż Marszałkowska jest mniej liczna niż, niż liczba protestujących, więc, więc nie da się tego zrobić. No i twierdzenie, że w sali kolumnowej nie można robić posiedzenia Sejmu, jest bez sensu. Oczywiście, że posiedzenia Sejmu mogą, mogą być robione wszędzie. No co, gdyby jakaś bomba spadła na, na Sejm, to już nie można by żadnej ustawy było wydać, czy co? No, oczywiście, że można by było przenieść, przenieść obrady gdziekolwiek, gdziekolwiek i, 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 i opozycja się po prostu ośmiesza. Okupacja przez trzy tygodnie nie wiadomo po jaką cholerę pustej sali, gdzie nikt nie chce niczego robić, że mogli przyjść dzisiaj, dzisiaj o, o, o dziewiątej rano, prawda, i tę salę, salę sobie zablokować, jak, jak, jakby chcieli blokować. Nie wiem, po co siedzieli tam, tam trzy tygodnie. Jest to po prostu śmieszne. Już pomijam słynny, słynną sprawę, prawda, wyjazdu, wyjazdu pana Petru z tą, z tą, z tą pięknym, z tą pięknym, z tą pięknym takim, takim powiedzeniem takiej posłanki, posłanki PiSu, a mówiła, że idzie tylko do toalety. <laughs> Także, tak, także to jest, to jest po prostu ośmieszanie się. I po prostu PiS na tym chyba zyskuje, na tym, na tym sporze. No, ale jak to się rozwiąże, no to, no to trudno powiedzieć, bo powtarzam, jest, no, trzeba by zwiększyć nagle liczbę członków Straży Marszałkowskiej. No to chyba daje się zrobić szybko. Nie wiem, czemu PiS tego, tego nie robi. Ja bym nie miał żadnej, żadnej litości i, i, i bym po prostu usuwał, bo nie, nie może być tak, że obrady nie są... Proszę powiedzieć, no, no, trzeba powiedzieć jasno, no PiS ma większość w Sejmie i w tej sprawie ma za sobą prawo. W sprawie z Trybunałem nie ma, nie ma, nie ma prawa za sobą, bo tam nie decyduje większość, tylko, tylko prawo. Natomiast w tej sprawie no, jest demokracja i trudno. No. I trudno, i PiS ma rację i koniec.
A może właśnie PiS obawiał się, znaczy nie usuwając protestujących z Sejmu, obawiał się tego, że mm, jeśli Straż Marszałkowska by wyprowadziła tam, nie wiem, piętnastu, dwudziestu, prawda, posłów, no to wtedy opozycja miałaby potężne argumenty, że traktuje się ich bardzo z góry, że to byłaby dyktatura.
Hmm, hmm. Nie rozumiem. No właśnie prawidłowo. No ludzie oczekują, że władza będzie, będzie silną władzą, będzie, jeśli ma prawo za sobą, to może działać. Tylko problem polega na tym, że jak wybrano piętnastu, to zanim się wezmą za następnych piętnastu, tamtych piętnastu wróci na salę, <laughs> prawda? Więc, więc nie ma jak, nie ma jak temu zapobiec. Także marszałek zdaje sobie sprawę realistycznie, jakie ma możliwości i musi to wziąć pod, musi, musi to wziąć pod uwagę, ale w tym momencie PiS ma sobą nie tylko większość, ale ma po prostu rację.